Bezpośrednio na żywo z targów FIBO spotkałem kolejnego zawodnika TREC Teamu, Adama Jabłońskiego.
Cześć.
Powiedz mi, jakie są twoje wrażenia? Czy jesteś pierwszy raz na targach?
Nie, jestem drugi raz na targach, byłem w zeszłym roku pierwszy raz, jestem teraz po raz drugi. Jeśli chodzi o wrażenia, jakie tutaj odniosłem, stoiska są o wiele lepsze niż w zeszłym roku i to jest więcej hal, ale no i stoiska są o wiele, wiele lepsze.
No chyba jest też więcej hal, prawda?
Jeśli miałbym powiedzieć coś o stanowisku naszego Treka, nie? Jest to debiut, jesteśmy pierwszy raz tutaj na FIBO. Nasze stoisko jest naprawdę bez jakiegoś oczarowania, naprawdę bardzo fajne i odwiedza nas bardzo dużo ludzi. Praktycznie jesteśmy na mniejszej sali niż na największej hali, a odwiedza nas równie dużo osób, co na przykład na stanowiskach na tej dużej hali, nie?
Okej, powiedz mi, jak oceniasz przygotowania i występy zawodników TREC Teamu, które miałeś tutaj możliwość oglądać?
Jeśli chodzi tak o występy naszego zawodnika Dawida Gellera, Giszmana z forum SFD, znanego z nika, no jest naprawdę bardzo fajny, miał układ dowolny, naprawdę dopracowany, mega. Zobaczycie go na YouTubie, na naszym forum filmowym Treka. Będziecie naprawdę no, pod wrażeniem tego, co dokonał Dawid i przez jaki krótki okres czasu nauczył się takiego pozowania.
Okej, jeżeli chodzi o główne show, czy miałeś kiedyś okazję zobaczyć coś takiego?
Powiem szczerze, że od paru lat na YouTubie przeglądałem, co się dzieje na FIBO. Były występy fajne, były fajne jakieś akrobatyczne sztuczki, ale to, co było tutaj w tym roku na naszym stanowisku, z naszą grupą akrobatyczną jest po prostu niewiarygodne, bo sama muzyka, sam występ w połowie przedstawienia przenosi nas w świat, nie wiem, czy mogę użyć takiego określenia jak awatar. Przenosimy się w taki no, bajeczny świat. Człowiek, wszyscy byli pod wrażeniem, tłumy przychodziły coraz większe w trakcie całego seansu. No było no mega, no przenosimy się w świat jakiejś bajki po prostu, nie?
Okej, no bardzo nam miło słyszeć, że tak ci się podobało. Powiedz, jakie są twoje plany, bo widzę, że jesteś w dobrej formie, prężysz mięśnie, pokazujesz się tutaj jak z najlepszej strony. Kiedy zamiar masz wystartować w zawodach?
Nie chciałbym zdradzać tego, ale mam takie plany, a co do formy, pewnie widzieliście na naszym filmowym forum Treka, jak wyglądałem 2 miesiące temu, a jak wyglądam teraz. Zawdzięczam to Dawidowi Gellerowi, Giszmanowi, który bardzo mi pomógł przy diecie.
No i produktom Treka chyba, prawda?
Produktom Treka, ale Dawid naprawdę mi doradził, co brać, ile brać leucyn Fusion na przykład, żeby nie brać w ostatnich już fazach leucyny, bo podnosi insulinę, a tutaj już to było takie no nie za dobrze to.
Okej, to widzę, że Dawid jest twoim mentorem. Powiedz mi jeszcze na koniec, miałeś okazję obserwować, bo prowadzimy też sprzedaż produktów. Powiedz, która z nowości Treka cieszy się największym zainteresowaniem?
Powiem szczerze, że tak, nowe białko i karnogenik.
Które białko konkretnie? Waste?
Waste 100, Waste 100, Waste 100, Waste 100 i też crunche mogę powiedzieć, nawet że płatki śniadaniowe też zaczęły się cieszyć bardzo dużą popularnością na niemieckim rynku. Nie wiem dlaczego.
No jest to taki produkt, który może stosować każdy, nie tylko kulturysta czy zawodnik, ale też osoba, która po prostu prowadzi aktywny tryb życia.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeszcze chciałem powiedzieć, że sprzedaż sama jest bardzo duża. Sprzedaż sama jest bardzo duża przede wszystkim przez to, że dziewczyny tutaj, nasze ładne panie, pomagają nam tutaj reklamować.
Okej, pozdrów jeszcze na koniec wszystkich widzów Trek TV oraz forumowiczów.
No, pozdrawiam całe SFD oraz wszystkich, którzy oglądają naszą stację Trek TV.
Dzięki serdeczne.
No, na razie, hej.